Chwała Bogu. Więc urodziłem się również w rodzinie chrześcijańskiej i od dziecka rodzice zawsze mnie zachęcali, żeby chodzić do kościoła. Gdy byłem mniejszy, nie interesowało mnie to jakoś, nie czułem tego w środku siebie. I po jakimś czasie zaczęło się coraz więcej chęci przybywać, żeby chodzić do kościoła. I 4 lata temu w kościele w Hajnówce na wieczór przyjechali goście z Ukrainy, czy z Litwy, zapomniałem już. I właśnie tam pod koniec modlili się o wszystkich, a ja nie miałem odwagi, żeby wyjść, bo zapraszali, ale również się modliłem. I właśnie podczas modlitwy zstąpił na mnie Duch Święty. Poczułem spokój w sobie, poczułem jak to się mówi, że chciało się latać. Bardzo dobrze się czułem i każdego dnia teraz, znaczy od tamtej chwili, każdego dnia jakieś doświadczenie jest. Staram się uporać, nie jest łatwo, ale staram się ciągle. Problemy są wielkie, ale ja ufam dla Boga i chcę kroczyć Jego drogą. Amen.